Witajcie! Po tych wszystkich niedzielach bez wspólnych wirtualnych kawusi, dzisiaj znów możecie wypić ją z dzwonnikiem. I jeśli da Bóg, będziecie mogli czynić to co tydzień, aż do następnych wakacji. Zapraszam na drugi już sezon kanału Dzwonnik. Życzę smacznej kawusi i zapraszam do oglądania. A dzisiaj będzie taki film informacyjny, opowiem, co czeka nas w tym roku, w tym sezonie na kanale. Krótkie informacje o prawosławiu co prawda już dobiegły końca, ale nie wszystkie tematy zostały tam opracowane. I w związku z tym format przyjęty z tych filmów zostanie w pewnym stopniu zachowany. Zostanie podzielony na części tematyczne. I więc będzie kilka równoległych serii. A jakie to serie? Za chwilkę je wszystkie zaprezentuję. Niedzielna kawusia. Niedzielna kawusia to projekt, który w pierwszych planach miał być flagowym, ale czy nim będzie, to się okaże. Będzie to seria, w której w luźny sposób spróbuję ja lub ktoś inny opowiedzieć o różnych ciekawych tematach, odpowiedzieć na zadane przez Was w komentarzach pytania lub omówić bieżące sprawy. Także zachęcam do zadawania tych pytań tutaj w komentarzach, czy też pod innymi filmami, bo zaczynam od innych filmów, ale zastrzegam, że nagrywam z ogromnym wyprzedzeniem, także na opublikowanie tutaj tych pytań trzeba będzie długo poczekać. Całość serii oczywiście będzie zachowana w klimacie kawiarni, spokojnej kawiarni, ale forma serii, zarówno wizualna, jak i studio, w którym będzie to nagrywane, będą ewoluować. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie radzę się przyzwyczajać do pierwszych odcinków, bo później mogą wyglądać zupełnie inaczej. Ok, zatem przejdźmy do kolejnej serii. Liturgika z dzwonnikiem. Liturgika z dzwonnikiem nie będzie znacząco różniła się od odcinków krótkich informacji o prawosławiu poświęconych różnym aspektom liturgicznym, na przykład kiedy omawiałem liturgię świętego Jana Chryzostoma czy całonocne czuwanie, ale po prostu wiele zagadnień z liturgiki nie zostało tutaj omówionych i warto je przedstawić. W tej serii będzie można spodziewać się również gości, którzy opowiedzą o tematach, które sami opracowali i dogłębnie zbadali. Ok, następna seria.
Seria postaci prawosławia skupi się na w miarę współczesnych personach, których myśl wpłynęła na prawosławny świat. Nie będzie tam osób kanonizowanych, no chyba że któraś z nich zostanie kanonizowana między nagraniem filmu a opublikowaniem go, bo o świętych opowie osobna seria, którą planujemy od dłuższego czasu z bratem, ale jeszcze na razie jej nie będzie, może w przyszłym roku. I tak jak w poprzednim, pierwszym tym sezonie kanału, czeka nas seria Miejsca pielgrzymkowe. Ogólnie seria Miejsca pielgrzymkowe nie ma tak dużej widowni, często te wyświetlenia są niewielkie, ale jest potrzebna. Jadąc w dane miejsce, warto wiedzieć, co ważnego możemy jako prawosławni zobaczyć, ile tam takich naszych miejsc się znajduje. Przerabialiśmy już Grecję i Świętą Górę Atos, chociaż do nich też wrócimy, bo jeszcze oczywiście wszystkiego tam nie omówiliśmy, ale teraz skupimy się na Polsce. W myśl słów cudze chwalicie, swego nie znacie. I pokażemy trochę polskie prawosławie, a zaczniemy od monasterów wybranych. A poza tym czekają nas jeszcze filmy specjalne oraz serie, które mogą powstać spontanicznie. Informuję jeszcze, iż większość filmów z tego roku kalendarzowego jest w momencie publikacji tego już nagrana. Także jeżeli będą tam jakieś informacje już nieaktualne, ja oczywiście postaram się o tym napisać w opisie, to trzeba mieć na uwadze właśnie, że to było nagrywane dużo wcześniej. Na przykład teraz, kiedy to nagrywam, jest lipiec. I jest wspaniała lipcowa pogoda, pada deszcz. Druga informacja jest taka, że teraz dużo się w moim życiu dzieje, zmienia i po ludzku nie jestem w stanie powiedzieć, czy wyrobię przez cały rok z publikowaniem tych filmów co tydzień, więc zastrzegam sobie prawo do ewentualnej zimowej przerwy, czy nawet zmiany prowadzącego, kiedy już nie będę w stanie tego wszystkiego robić. Ale mam nadzieję, że wszystko przebiegnie pomyślnie i zgodnie z planem. Tymczasem mam nadzieję, że kawusia smakowała. Na następną zapraszam już za tydzień, kiedy to zostanie opublikowany pierwszy odcinek z serii niedzielnych kawusi. Życzę dobrej niedzieli i pamiętajcie, żeby nie przesadzać z kawą. Do zobaczenia.